Cześć, witam Was bardzo, ale to bardzo gorąco, bo jest dzisiaj cholernie gorąco, a mamy wtorek, jak to nagrywam. Jeżdżę codziennie 130 km do pracy teraz, bo dzieciaki z żoną są nad jeziorem i korzystają. Ja myślę, że jutro, czyli w środę, czwartek, piątek sobie zrobię wolne. Zaszaleję. 3 dni w roku urlopu można chyba kurwa mieć. Dzisiaj mamy J5330, ale nie o tym film, bo dzisiaj coś miałem jakieś HPK, to chciałem zobaczyć, czy to w ogóle rukuje. Check i jedziemy. Było gorzej, ale nie chciałbym męczyć tej drukarki. Wam już tłumaczę dlaczego. Te modele są dość takie, no powiedziałbym, chorobliwe. Nie no, pierdoły gadam. One są dość chimeryczne. Jeżeli za mocno się zaopiekujecie głowicą, mogą pokazać ząka. Więc jest to sprawa dość istotna, żeby za wszelką cenę nie rozbierać jeszcze, bo ostatnio jak rozbierałem, to ją uwaliłem. Więc zobaczymy. Tutaj już było naprawdę dobrze, ale no zobaczymy. Myślę, że trzeba by było to rozebrać. Dobra, zostawmy to na boku. Standardowo Arek od drukarek, subskrypcję Was o to proszę, to wtedy idzie bardzo fajnie. Łapka do góry i jedziemy z tematem. Co to jest w ogóle? O jest, 2720, kurwa, wynalazek. Wynalazek, który chyba kiedyś na kanale miałem, kupiłem w Biedronce kilka lat temu za stówkę. <laughs> Teraz może być trochę więcej, bo to wszystko zdrożało. No ale zobaczmy, co ta będzie od nas chcieli. 2720. Dużo mi tam pisaliście o tych drukarkach. Tusz 305. Tani nie jest. Pojemny też nie jest. W ogóle nijaki on jest. Tutaj śmieci trzeba zaraz wyrzucić. Mam noc taką miałem, powiem wam szczerze, nieprzespaną. Dzieciak coś zaniemógł na wyjeździe. Pokazuje nam błąd czarnego wkładu. Automatycznie już tego nie napełnimy i nie ma sensu tego grzebać. Jak myślicie, że napełnicie i się zmieni sprawa? Nie. Jak błąd w HP-ku jest, zmieniacie ten wkładzik. Oddaj ten tusz, jeżeli mam go wymienić. Tak. No oddaj go. Jest już, widzę jakiś zamiennik, bo jest wypalono logo HP. No oddasz go czy nie?
Dobra, <clears throat> logo HB jest wypalone, czyli jest zamiennik, ale niestety trafiony. 305. Mam nadzieję, że takowe posiadam. Komuś ostatnio sprzedawałem. 305, 305, jest. Możemy użyć, nie oryginał, tylko w barwie, to było chyba otwierane, w barwie kolorowej. A mamy 305. Wczoraj uruchomiłem swój pierwszy raz skuter wodny, który mam już, słuchajcie, od długiego czasu. Jest to stara jednostka. Ten skuter ma 20 z 98 roku, 26 lat, ale kurwa, jestem tak zdumiony, bo ja pierwszy raz w życiu na czymś takim pływałem. Patent motorowodny zrobiłem, <clears throat> ale nie pływałem nigdy na skuterze wodnym. Dopiero go wczoraj zawiozłem nad jezioro, uruchomiłem, no i frajda faktycznie jest. Trzeba przyznać. A ty co? Ej! No i powiesz mi, że świeży tusz też nie chcesz? Niedobrze. Nie chcę nawet świeżego atramentu. No i do czego zmierzam? Pływałem sobie pierwszy raz, wodowałem ten skuter. I jest to dwutakt jeszcze, bo wiadomo, że w 98 to większość to było dwutaktu. Nie wiem, czy były jakieś czterosuwowe wtedy silniki w skuterach takich Jet Sky, Skyjet. Tego nie wiem. Bynajmniej jest to Sea-Doo 951 na Rotaxie silniku, ale na dwutakcie. Kurwa, wkręca to niesamowicie. Córka moja jest zadowolona. Ja byłem zdumiony, bo nie pływałem czymś takim osobiście ileś tam lat. Skuterem nigdy. Motorówką pływałem, ale nie bierzemy osobiście. Gówno. Nie ruszył, słuchajcie, jaka lipa. Kurwa mać, jaka lipa. Świeży atrament. No i spodobało mi się. Spodobało mi się, nie wiem ile to będzie palić, nie wiem jaka jest z żywotnością, bo to jest przecież 25-letni skuter, tak? 26-letni skuter nawet można powiedzieć, ale patrząc na to, jak był utrzymany, to powiem wam szczerze, zrobię taki film. Dzisiaj wezmę GoPro nawet z pływania, ale to wrzucę na jakiś inny kanał Arkadiusz Trajdos albo na TikToki. Może to jakoś obrobimy. Bo ja byłem zdumiony, jak z takiej stary badziewie 70 km, prawie 80 km na godzinę, słuchajcie, po wodzie. To już coś jest. Nie funguje, nie działa. Nowy tusz. Jak tu człowieka ma szlak, kurwa, nie trafić? Żeby mi jeden z drugim, kurwa, nie pisał, że mam nie klnąć.
Bo jeżeli wyciągacie tylko taką wartość, oglądając 1000 moich filmów, że ja używam epitetów, to ja pierdolę, no to po co to oglądać? To jest czasami zastanawiające. Na 1000 filmów ponad, które nagrałem, każdy znajdzie jakiś swój smaczek, żeby ewentualnie móc naprawić jakiś sprzęt. A jak widzę komentarze, że źle się to ogląda, bo klnę, to kurwa nie oglądaj. Nie chciałbym kolejnego otwierać, bo nie ma najmniejszego sensu. Najpierw bym chciał to sprawdzić na jakimś używanym może. Mam jeszcze startówkę. Wiecie gdzie? Tam, w nowej drukarce. A jej raczej nie chcę sprzedać. Dziwne, bo odzyskałbym pieniądze, ale nie chcę sprzedać, bo jak ja mam komuś wciskać drukarkę, to tuż będzie miał klient za 1 000 000 euro o pojemności dwóch kartek, to bym wolał powiedzieć, panie, idź pan stąd, kup sobie pan coś innego. Nie. No ale kupiłem to kiedyś, jak jeszcze w Kaliszu był sklep, mam oryginał, żeby sprawdzić, żeby mieć coś taniego, żeby po prostu mieć coś dla klienta, ale nie sprzedałem tego i to stoi. Wtykłem mu, słuchajcie, oryginał pusty. Jak zareagujesz? Nie chcę reagować. Z tą drukarką coś może być nie w porządku. Czy mam jeszcze jakiś inny? Dlatego nie chciałbym tych drukarek sprzedawać, no ale pieniądze przydałoby się odzyskać. Zróbmy. I tak nie sprzedam, i tak ich nie sprzedam. <laughs> Damy klientce nową drukarkę może, co? <laughs> Tylko że dziesiątkę mam. Tu jest taki mały badziew, nówka sztuka, na 304 tusze. Tu jest taki duży badziew na tusze 305. Tam jest, widzicie, 2720, a tu jest 2710. Kupiony, żeby to sprzedać, ale ja nie chcę tego sprzedać. Szkoda mi klienta. Zabiorę tusz Black Edition. Jest, tak? Tricolor. A tą zostawimy bez. Jest to setupówka. Jeżeli ona ruszy, to znaczy, że te wkłady są uwalone i oryginał, i ten nowy mój też był uwalony. Natomiast jak nie ruszy, to coś jest z urządzeniem. I teraz trzeba mieć oryginał, żeby sprawdzić, nie? To jest chore. Kurwa, wymyślają te drukarki, to jest ręce opadają. No miejmy nadzieję, że to ruszy. By klientka chociaż miała oryginał. Ej, zobaczcie, co się dzieje.
Nie, no ruszył. Niestety ten badziewiasty tusz jest uszkodzony. Nowy zamiennik. No i znowu się skłania ku temu, że nakupicie tych tuszy. I teraz jak ja widzę też czasami na Allegro, ktoś mnie pyta, czy ja mam te jakieś wkłady, przykładowo z Canona. Nie, ja tego nie wystawiam, bo przecież wy sobie sprawdzacie ceny na Allegro, jak on kosztuje 4 dychy jakiś regenerowany, jak ja muszę za niego 48 netto zapłacić w hurtowni, jeszcze do tego prowizja, to przecież nikt tego ode mnie nie kupi, dlatego je wycofałem. Na sklepie internetowym są, bo muszę je mieć, bo tam mam klientów, którzy mi ufają, więc to tak wygląda. Natomiast na Allegro ja tego nie będę miał. Raz, że wycofuję się powoli z tego portalu. A najciekawszą rzeczą jest to, jeżeli już tacy ciekawi jesteście, to jest to zwalone, wywalamy. To nigdy nie było takiego okresu, żebym przez 8 dni nie sprzedał ani jednej sztuki produktu. I co ciekawe, nic nie sprzedałem. Nie płakałem z tego powodu, bo ja zarabiam no inaczej, na naprawach. Zarabia moja żona. Teraz jest lato, to niewiele zarabiam, ale chodzi o co, że Allegro nie jest moim źródłem utrzymania. Nigdy nie było. Było kiedyś fajnie, ale to się skończyło. No i do czego zmierzam? Przez 7 czy 8 dni nie zeszła ani jedna transakcja. To już było tak żałosne. I teraz zobaczcie, trzymajcie się jednego jakiegoś filaru biznesowego. No kurwa, no co zrobicie, jeżeli nie będziecie sprzedawać? Potem ruszyło, może z 4-5 rzeczy się sprzedały, dzisiaj jedna i tak stoi. Ale oczywiście zapytałem kogoś z pomocy tam tego śmiesznego serwisu, o co kaman, czy mam w ogóle pozamykać już wszystkie te konta, się wziąć i pożegnać z nimi, no bo ani ja im już nie daję pieniędzy, poza tym, że mi kasują za każdą transakcję gruby hajs, nie ma koloru, wiadomo. To wiadomo, no tam odpisali, co odpisali, że zajęli się tą sprawą, sprawdzają, co tam się dzieje, tak, tam pitu, pitu, chuj skarbitu, gówno mnie to interesowało, a najciekawsze było to, że to wieczorem odpisali, rano się zaczęły sprzedawać, nie wiem, sztucznie mnie tam gdzieś tam podepchali, prawdopodobnie, żebym coś sprzedał, żebym przestał marudzić i smarać się. Ale nie, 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 to jest, Allegro jest dla wielkich molochów, ja dbam o gro klientów, którzy mi ufają i zakupują ode mnie materiały, bo przecież tam poza tym, że słuchajcie, coś się sprzedało, ja tam mam ujemne konto, czyli prowizje i abonamenty są wyższe od tego, co zarabiam przez ostatnie 15 dni. Przez 15 dni na Allegro sprzedałem towaru za 386 zł. No jest to żałosne, a na sklepie internetowym za 3000. Jest różnica, co? Pomijając to, że 20% mi zostaje więcej, bo przecież na sklepie internetowym mam, słuchajcie, Nie mam prowizji, tak? Także <laughs> wszystko jest śmieszne. Dobra, pogadaliśmy sobie i pomardziłem trochę. Abyśmy zrobili kserokopię tego dokumentu. Założyliśmy tutaj oryginalny tusz z drukarki, który zdekompletowałem, więc nie będę już mógł jej sprzedać jako pełni wartością. Fakt, że to jest gówno warta drukarka, a druga sprawa, jeszcze oryginalnego tuszu nie ma. Jak teraz bym zakupił ten oryginalny tusz, dołożył do tego urządzenia, co tam mam, to zauważcie, co by było? Kto podpowie w komentarzu? No dupa. Komuś ją podaruję. A jeżeli już tu jesteście, to jeżeli chcecie tą drukarkę, zapłaccie sobie za paczkę. Ja już nie będę fundował nikomu paczki, mam to gdzieś. 27,10 bez czarnego tuszu. Widzieliście, że w tym filmie wykorzystałem ten czarny tusz. Nie ma 305. Kto chętny? Dzwonić. I przede wszystkim jak komentarza nie będzie, to ci nie dam tej drukarki jednego z drugim. To jest gotowe. Dobra. Realizacja zrealizowana, pomimo tego, że pieniędzy z tego nie będzie, ale ja się cieszę czasami bardziej z tego, chyba głównie bardziej z tego, że realizacja została zrealizowana. Pieniądze są skutkiem ubocznym tego, co będziemy robić dalej. Też pani właścicielka tego ów sprzętu, czyli tej drukarki, przyniosła mi takie coś, tablet. Nie lubię w tym grzebać, jest to czasochłonne, nieopłacalne, klienci nie chcą za to płacić, za te usługi, wolą sobie iść i kupić nowy. Nie dziwię się, bo przecież po co? Nie jest to jakiś wysokich lotów sprzęt, słuchajcie. Nie wiem, czy w ogóle tutaj napięcie na tym zasilaczu jest. Tego nie wie nikt, nawet najstarszy góral. Ja obawiam się, że jest kabel gdzieś przerwany. To jest, ile to będzie? To jest standardowe Nokia. Urwa, skąd oni ten zasilacz wzięli? Stary jestem i już ślepy. 5 V. Chyba coś takiego w oryginale miałem. Ale jeszcze sprawdźmy może, czy to nie ruszy na USB. Hello? Zaraz do Was wracam. Jestem. Brak sygnału ładowania w tym ów sprzęcie. <clears throat> Coś takiego miałem kiedyś, bo kupowałem dla kogoś takie ładowarki. No ale to było dawno i może być nieprawda. Kurwa, to nie jest to. A ty? Za grubaśnik wtyk. Cienki wtyk, a tamten jest taki włosowaty. To też by trzeba było sprawdzić napięcie, bo zaraz jak mu walnę, to tablecik się złoży w pół. No ale obawiam się, że nie mam. Gdzieś to, a to, co to jest? To jest taka ładowarka na USB.
Typu C, ale zaraz tutaj wykminimy, czy to na pewno to, poczekaj, ta? To może nie z pełnej nie ładuje, co? Brak sygnału ładowania. Jeszcze jest tutaj jedno wyjście USB, ja takowego nie mam. I to dziwne. Takie włosowate. No nie mam. <clears throat> Niestety z tym tabletem to sobie podziękujemy. A jak macie jakiś pomysł, to piszcie w komentarzach. Jeszcze jedna by się taka sieciowa przydała, nie USB, ale nie sądzę, żeby mi coś zostało z tych takich cienkich. To, co wszystko miałem, to mam tutaj. Część też powyrzucałem, bo gdzieś robiłem jakieś porządki, to to wszystko poszło w czorty. Brak. No nic. Jestem ciekawy, czy pod tym wyjściem, czy to jest jakieś wyjście USB. Poczekaj, USB HDMI to jest, co ty gadasz, facet. Tu powinna ładować. Tu. Tu kiedyś pan Patrycjusz mi dał kupę kabli, to może sprawdzimy. Dzisiaj sprzęt biorę też <clears throat> na jezioro. <clears throat> Nad jezioro będę streama prowadził prawdopodobnie w czwartek, ale to ja sobie uruchomię go z rana. Ty, a co to jest za obudowa? Panie? To jest do tego telefonu, tak, mojego? Nie? Tu jest USB. Takie. Takie. Typu C. Jasny gwint, chyba nie będę mieć więcej. Ale ta obudowa mnie intryguje. Jeżeli to jest do nota, a to jest do nota. Z takim tym. Osłonką. A się niszczy. No chyba nie znajdę. Tak na szybko. Jeszcze spróbuję. Jeszcze spróbuję, słuchajcie. Aha, ten kabel trzeba wziąć do lodówki. Dzisiaj bierzemy sprzęt grający. <clears throat> Linę, żeby skuter przypiąć do... Wiecie gdzie? Czy nie wiecie? Do pomostu, żeby nie uciekł. Albo żeby ktoś nim nie odpłynął. Nie odpłynie, jak zrywkę mam u siebie.
Nie ładuje. Pokazuje no. Nie ładuje wcale. Dobra, dajmy sobie z tym spokój, naprawdę. A kabel jest dobry, bo ładuje tego powerbanka, więc tutaj jest ok. Jak należy. Moi drodzy, tableta sobie odpuszczam. Nie mam ładowarki. Przydałoby się sieciówkę gdzieś zdobyć sprawę, bo może by się okazać, że sieciówka ruszy. Przejrzymy internety, ona prawdopodobnie będzie kosztowała no, grosze. No sprawdźmy nawet to. Lubię oglądać ten kanał o militariach i o broni. Już sprawdzamy, co mamy. Ładowarka sieciowa do tableta. Łopatologicznie. Modekom to jest. Mamy 14 zł. Z małym taką igłą on jest, czyli bardziej coś takiego by musiało być, słuchajcie. <clears throat> 5 V, tak, i to jest taka igła. Trzeba było zainwestować całe 26 zł, żeby wpompować. Czy to robić? Nie wiem, uzgodnię z tą panią, bo ostatnio zainwestowałem stówę w Kilsery. Dwie. Kilsery P6021. Tutaj macie te sprzęty. Mój widz przywiózł, bardzo fajny człowiek, pozdrawiam go serdecznie, jest naprawdę porządnym i człowiekiem, który jest naprawdę doświadczony w podróżach. Zazdroszczę mu tyle świata zwiedził. Słuchajcie, tutaj sprawa wygląda tak, że nie dozuję toneru. Czytałem po internetach, że jest to taką bolączką tych urządzeń. One ładnie drukują, jak się zaczynają chrzanić, to tak średnio, żeby to podchodzić pod to, bo tutaj tak łatwo nie wyciągnięcie całego modułu. Tonery to jest prosta sprawa, tonery to macie na wierzchu, ale całą resztę żeby dostać, trochę już pogrzebać trzeba. No i zobaczymy, jaka będzie decyzja, czy mam to ratować, czy mam tego nie ratować, to zobaczymy. Także udało dzisiaj nam się zrobić 2720, a 2710 jest tam. Bez czarnego tuszu, który zużyłem do naprawy tego. Jak ktoś chce, piszcie, bo ja tego nie chcę sprzedawać, mogę to wydać. Dziękuję. Printworld Sklep, to była reklama. Oczywiście Wam dziękuję za wszelkie wsparcie i za wszystko, co robicie. Printworld Sklep, jeszcze raz, to była reklama. Dziękuję. W tym tygodniu już mnie nie ma. Dzięki, cześć. Ale jak chcecie posłuchać muzyki, to będę na kanale DJ Aros na plenerze, czyli będzie gdzieś koło przyczepy. Chyba to zrobię dużo wcześniej, bo w tygodniu jest tam mało ludzi, nie lubię przeszkadzać ludziom przede wszystkim w swoim odpoczynku, a nie każdy też chce słuchać Arosławka, ale mogę to zrobić również na słuchawkach, tak jak w domu gram i nikt nic nie słyszy, tylko widzi, jak pajacuję przed kamerą. Dziękuję za atencję, dzięki.